Chcesz rozpocząć nagrywanie na YouTubie, streamowanie bądź cokolwiek innego? Ale jedyny mikrofon, jaki posiadasz, to ten ze słuchawek i brzmi on tak. Nie chcesz na sam początek wydawać nie wiadomo ile na profesjonalny mikrofon, ponieważ nie wiesz, czy to wypali? Zatem idealnie trafiłeś. Ja jestem Radziuuu, a w tym materiale zaprezentuję wam mikrofony idealne na początek do około stu złotych. Oczywiście mowa tutaj o mikrofonach używanych. Ja nie przedłużam i przechodzimy zatem do odcinka. Pierwszym mikrofonem, jaki wam zaprezentuję, jest Behringer C jeden U. Właśnie ten mikrofon mogliście zobaczyć już dwa lata temu na jednym z moich materiałów. Najważniejsze, co musicie o nim wiedzieć, to że jest bardzo cichy i trzeba się przy nim trochę pobawić, aby uzyskać z niego fajny dźwięk. Behringer C jeden U posiada charakterystykę kardioidalną, co oznacza, że najlepszy dźwięk zbiera z przodu mikrofonu. Warto dodać, iż mikrofon posiada trwałą, solidnie wykonaną metalową obudowę. Ja sam używałem tego mikrofonu przez około rok czasu i poza tym, że jest cichy, nie miałem do niego żadnych zastrzeżeń. Mikrofon znajdziecie na serwisach aukcyjnych w widełkach siedemdziesiąt do stu złotych. Drugim mikrofonem, jaki wam dziś przedstawię, jest Superlux E dwieście pięć U. Jest to mikrofon mający dobrą jakość w stosunku do ceny. Mikrofon posiada gniazdo jack. Co za tym idzie, jest możliwość podpięcia pod niego słuchawek w celu odsłuchu dźwięku. Również posiada on pokrętło do ustawienia poziomu głośności. Mikrofon ten również posiada charakterystykę kardioidalną. Sprzęt sprawia dobre wrażenie, jednak warto zaznaczyć, iż lakier naniesiony na mikrofon jest podatny na wszelkie zarysowania. Ceny tego mikrofonu w serwisach aukcyjnych wahają się między pięćdziesiąt a sto złotych. Jednak jeśli dołożycie parę dyszek, jesteście w stanie kupić go nowy ze sklepu. Ostatnim, a zarazem najlepszym mikrofonem na dziś jest NOVOX N C jeden. Jeśli szukałeś w ostatnim czasie taniego mikrofonu, to nie ma możliwości, abyś o nim nie słyszał. Mikrofon ten jest jednym z najlepszych budżetowych mikrofonów. W stosunku jakości do ceny posiada on naprawdę rewelacyjną jakość i bez wykonywania jakichkolwiek obróbek będziecie zadowoleni z jego jakości. NOVOX, jak jego poprzednicy, również posiada charakterystykę kardioidalną. Jest dostępny w dwóch kolorach, srebrnym oraz czarnym. NOVOX N C jeden jest bardzo popularny wśród twórców, tych początkujących, jak i tych bardziej zaawansowanych. Warto zaznaczyć, iż mikrofon cechuje się solidną jakością wykonania. Mikrofon ten na spokojnie znajdziecie od stu złotych w górę w serwisach aukcyjnych. Oczywiście na sam koniec dodam, że aby mikrofon znalazł się na tej liście, musi spełniać dwa wymagania. Pierwsze wymaganie jest takie, aby był dostępny używany do stu złotych lub lekko powyżej. Drugim wymaganiem z kolei jest, aby był na U S B. A musi być na U S B z tego powodu, iż nie potrzeba do niego żadnego zewnętrznego interfejsu audio, ponieważ posiada on go już wbudowany. Jeśli pomogłem Ci, zostaw łapkę w górę oraz suba. Tyle ode mnie, siema.